Hej, z tej strony Janek. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać relacje z Międzynarodowych Targów Motoryzacyjnych w Poznaniu. Zapraszam do oglądania. Wydarzenie trwało od czwartku 24 kwietnia do niedzieli 27 kwietnia 2025 roku. My byliśmy ostatniego dnia i już na samym wstępie zszokował nas tłum ludzi chętnych, aby wejść. Co ciekawe, byliśmy przed bramkami o godzinie 10:30, kiedy targi miały startować o 10:00, a bramy nadal były zamknięte. Pokazywali tylko na telebimie, że impreza wystartuje o 11:00, potem że o 11:30, ale żadnej wcześniejszej informacji nie otrzymaliśmy. Trochę to słabe, zwłaszcza że jechaliśmy z Warszawy, więc nie jest to krótka podróż. Jak się potem okazało, opóźnienie spowodowane było alarmem bombowym. Podobno zgłoszenie otrzymano przed godziną 8, patrząc na wielkość obiektu. Logicznym było, że akcja weryfikująca, czy zagrożenie jest faktem, potrwa nieco dłużej niż te 2 godziny do 10. Można było poinformować odwiedzających wcześniej. Po długim oczekiwaniu postanowiliśmy pójść na miasto i wrócić nieco później. I nareszcie udało się. Dostaliśmy się na teren. Osobiście byłem już raz na targach w Poznaniu kilka dobrych lat temu i albo wtedy były mniejsze, albo zapomniałem, jakie to ogromne. Pierwsze, co rzuciło nam się w oczy, to pokazy drifterskie. Ryk silników i zapach spalonej gumy to kwintesencja tych pokazów. Obok stały food trucki, w których zaopatrzyliśmy się w prowiant i ruszyliśmy na pierwszą halę. Zaczęliśmy od motocykli. Z racji, że nigdy nie miałem mocnej zajawki na nie, pozwólcie, że będzie o nich krótko. Ekspozycja była całkiem duża i wystawione były zarówno marki europejskie, amerykańskie, jak i azjatyckie. Przechodząc dalej, zawitaliśmy w sali, gdzie była mieszanka wszystkiego. Trochę motocykli, trochę klasyków. Auta sportowe, a i policja miała wystawioną nieoznakowaną Cuprę z prowokującymi tablicami, czy stację radiową. Z ciekawszych aut można było w tej hali zauważyć Ferrari Rome czy Lamborghini Huracan, a z klasyków podpasowało mi przepiękne zielone, niebieskie, w sumie trudno powiedzieć jakie Volvo. Idąc dalej, wchodzimy na najszybszą wystawę tego wydarzenia. Dziesiątki super samochodów w jednym miejscu to to, co lubimy najbardziej. To tutaj swoje stanowiska miały m.in. salon McLarena czy Astona Martina, jednakże wystawione były tylko dwa auta. Trochę szkoda. Zdecydowanie bardziej podobały mi się standy innych firm, na których można było zobaczyć chociażby Dodge'a Vipera, który jest na mojej liście marzeń, czy Lamborghini Aventadora. Na innej Ferrari SF90 z niecodziennym różowym wnętrzem, czy Lamborghini Huracan Performante w ciekawym zielonym kolorze, czy chociażby McLarena GT, którego przedtem widziałem dosłownie raz. Na kolejnej była Gelenda 4x4 kwadrat czy Porsche GT3. Można było również podziwiać klasyki oraz zegarki. Fajnie, że i one były, przecież są nieodłącznym elementem świata motoryzacji czy wyścigów. Następna hala przeznaczona była na samochody nowe. W tej odsłonie zdominowana była w dużej części przez auta chińskich marek i z moich obserwacji wynika, że cieszą się one dosyć dużym zainteresowaniem.
Na każdym z tych stanowisk było więcej ludzi niż na stoiskach marek oferowanych znacznie dłużej na naszym rynku. Nie wiem, ilu z nich było potencjalnymi kupującymi, a ile tylko ciekawskimi, ale muszę przyznać, że zaskoczyło mnie to. Z modeli, które rzuciły mi się w oczy, chciałbym wspomnieć o nowym Renault 5. Auto wygląda obłędnie, bardzo podoba mi się nawiązanie do przeszłości w nowoczesnym wydaniu. Cieszę się, że 5 jest takie jak było, czyli mieszczuchem. Nie podzieliło losu Forda Pumy czy Mitsubishi Eclipse. Widać, że przyłożono uwagę do detali. Dostępny jest tylko w wersji elektrycznej. Z jednej strony trochę szkoda, ale z drugiej strony, jakby była wersja spalinowa, Clio miałoby wewnętrzną konkurencję. Dostrzegłem tam również limitowane BMW 50 Jahre. Znowu przeszłość przeplata się z przyszłością, a BMW niejednokrotnie już to udowodniło, że tak potrafi, chociażby patrząc na markę Mini. W tej hali mogliśmy również zauważyć piękne Ferrari 812 Superfast Stallone. Osobiście nie siedzi mi tuning w wykonaniu Mansory, ale tutaj mamy wyjątek. Ciekawie to wygląda. Co więcej, wystawiono następcę wcześniej wspomnianego Aventadora, czyli Revuelto oraz kilka Corvette w plażowym wydaniu. Przechodząc do kolejnego hangaru, pozostajemy w klimacie nowinek motoryzacyjnych. Oczywiście i tutaj doświadczyć można było chińskich marek, ale również do zobaczenia była wystawa Mercedesa, na której stał przepiękny koncept Mercedesa Maybacha. Z tego, co udało mi się wyczytać, jest to Vision Mercedes Maybach 6. Zwracał on uwagę połączeniem elegancji z ekstrawagancją. Tuż obok można było podziwiać konkurencję z Monachium, czyli BMW, gdzie najbardziej rzucił mi się w oczy model XM. Jedni twierdzą, że okropny, drudzy, że ładny, ale trzeba przyznać, że za często nie widuje się go na naszych drogach. Po przeciwnej stronie swoje stanowisko miała Mazda i tam wystawiono dopiero co zaprezentowaną nową generację szóstki w elektrycznym wydaniu. Muszę przyznać, że zawsze podobał mi się język stylistyczny tej marki, ale nowa generacja flagowego modelu wygląda jeszcze lepiej. Świetnie się prezentował w tym srebrnym kolorze i mam nadzieję, że przyjdzie mi go dla Was przetestować. Idąc na drugą stronę można było dostrzec M4 Cabrio. Wiadomo, jeździ ich całkiem dużo, ale nadal jest to bardzo ciekawy samochód. Z innej beczki była wystawa giełdy klasyków, gdzie można było popodziwiać kilka modeli w wręcz muzealnym stanie. Oprócz tego kolejny McLaren, tym razem, jak ja to nazywam, za szkłem, czyli w kontenerze do przechowywania auta oraz stoiska z różnymi motoryzacyjnymi gadżetami. Później weszliśmy na strefę detailingu, gdzie można było zaopatrzyć się w kosmetyki samochodowe różnych marek. Było ich naprawdę dużo, myślę, że każdy fan dbania o auto byłby usatysfakcjonowany. Kolejnym przystankiem była strefa kamperów, których również była cała masa. Uwielbiam w tych autach niezliczoną ilość konfiguracji i personalizacji, bo można stworzyć dom na kółkach zarówno na mniejszych autach takich jak Renault Trafic czy Volkswagen Transporter, poprzez Volkswageny Craftery czy Fiaty Doblo, kończąc na ogromnych autobusach. Każdy poszukiwacz tego typu rozwiązania mógł znaleźć coś dla siebie.
Ostatnim już odwiedzonym przez nas miejscem była strefa części samochodowych. Tutaj spędziliśmy najmniej czasu, nie jestem aż tak zagłębiony w aspekty techniczne, ale wystawców było bardzo dużo i można było wybierać zarówno w uszczelkach, jak i w zawieszeniach czy wydechach lub nawet felgach. Podsumowując, jakie były targi motoryzacyjne w Poznaniu 2025? Na pewno upłynęły pod znakiem chińskiej motoryzacji i elektryfikacji. Nie uważam tego za coś złego, po prostu tak wyglądają dzisiejsze realia. Chińskie auta coraz bardziej wchodzą na europejski rynek, a o elektryfikacji każdy już słyszał. Odwiedzający chętnie spoglądali na stoiska nowych marek, gdzie przymierzali się do najnowszych modeli i poznawali najnowsze technologie. Było wiele atrakcji i uważam, że każdy mógł znaleźć coś dla siebie, nawet jeśli motoryzacja nie jest jego zainteresowaniem. Przyznam szczerze, że myślałem, że targi motoryzacyjne już dawno straciły na znaczeniu, a tymczasem jestem zdziwiony tłumem ludzi i tym, ile można było zobaczyć. A wy byliście kiedykolwiek na targach motoryzacyjnych w Poznaniu? Koniecznie pochwalcie się w komentarzach i widzimy się w następnym materiale. Hej!